Po wielu latach zmagań udało się. Ojciec Maksymilian Maria Kolbe przyszedł do Niemiec. Oczywiście ze swoim duchowym przesłaniem. Staraniem braci Franciszkanów krakowskiej prowincji w listopadzie 2023 roku konferencje świętego Maksymiliana zostały przetłumaczone na język niemiecki. Ojciec Hieronim Jopek wykorzystał tę publikację jako okazję do zorganizowania sympozjum, które odbyło się 4 marca 2024 roku w Centrum Parafialnym w Blieskastel. Do Niemiec zaproszeni zostali światowej klasy prelegenci. W szczególności przybyli franciszkanie z Rzymu, ojciec profesor Zdzisław Kijas i ojciec Gilson Miguel Nunes, asystent MI, oraz z Madrytu Michał Bordas, międzynarodowy prezes Rycerstwa Niepokalanej.
Podoba mi się bardzo tytuł Impulsy, czyli impulsy do życia i duchowego, i do życia wspólnoty ruchu Matki Bożej Niepokalanej, czyli rycerstwa. Impulsy również dla osób świeckich, które tutaj są niezwykle licznie obecne z różnych zakątków Niemiec, w różnym wieku, na różnym stopniu zaangażowania w rycerstwo i też gro tych osób, które nigdy nie miały do czynienia z rycerstwem. Więc impuls jest tytułem niezwykle komunikującym, niezwykle ważnym, aby czasami w takiej szarości dnia mieć impuls do bycia słońcem, czy bycia dobrym, czy bycia twórczym.
Powiedział ojciec profesor Zdzisław Kijas, franciszkanin pracujący w Rzymie. W dalszej części wywiadu ojciec Kijas wyraził podziw wobec braci, którzy włożyli wiele sił i serca, aby ten dzień mógł nadejść.
Bardzo cenię i bardzo podziwiam moich współbraci na terenie Niemiec, że po latach zmagań doszli do finalnego skutku, publikując tą cudowną pozycję, pięknie wydaną, estetycznie, która zawiera to, co było notowane przez braci zasłuchanych w Maksymilianie, a teraz może być impulsem dla tych, którzy chcą również się inspirować jego życiem na czasy, w jakich przyszło nam żyć.
Maryja jest mamą, która cię prowadzi, zauważa jeden z uczestników sympozjum.
Ja znam historię Maksymiliana Maria Kolbe. Mi się wydaje, że ten wykład był No może trochę trudny, ten teologiczny, ale generalnie odnoszę wrażenie, że przemówiło dla mnie to do serca, że Maryja jest, że tak powiem, mamą, która cię prowadzi, ale to zależy też od ciebie, jak ty się do tego odniesiesz. Jeżeli weźmie cię za rękę, masz iść za nią tam, gdzie ona cię zaprowadzi, a zaprowadzi cię na pewno w to miejsce, na które każdy by chciał być czy dążyć no w tym kierunku, w którym kierunku Matka prowadzi, nie? Matka Maryja.
Ojciec Hieronim, który był pomysłodawcą przetłumaczenia konferencji świętego Maksymiliana na język niemiecki, a zarazem organizator sympozjum, nie krył zaskoczenia i ogromnej radości.
Cieszę się bardzo, że tak dużo ludzi przyjechało na nasze sympozjum o ojcu Maksymilianie Kolbe. No i szczególnie cieszy mnie to, że w języku niemieckim ukazały się konferencje świętego Maksymiliana. Niesamowita sprawa. Myślę, że dzięki tym konferencjom będziemy mieli możliwość rozwijania rycerstwa tutaj na terenie Niemiec. No i przede wszystkim dajemy taki dzisiejszy impuls do tego, żeby powstawały grupy przy klasztorach, przy parafiach, wszędzie gdzie jesteśmy. Niech Niepokalana wszystkim nam błogosławi.
Bez wątpienia sympozjum dało wielki impuls. Wśród uczestników świeckich, jak i duchownych pozostawia ogromne nadzieję, że Maryja jeszcze mocniej będzie obecna przy franciszkańskich parafiach, a docelowo w całych Niemczech.
Bardzo się cieszę, że w Niemczech mogłoby się rozwinąć rycerstwo Niepokalanej. Sama należę do niego od 2007 roku i bardzo bym chciała, żeby wiele innych ludzi zawierzyło się Maryi i poszło jej śladami w zaufaniu pełnym. I będę na pewno wspierać wszelkie jakieś takie działania w tym kierunku.
W gronie uczestników sympozjum znaleźli się także ci, którym postać świętego Maksymiliana jest dobrze znana.
Bardzo interesuję się ojcem Maria Kolbe i chciałabym właśnie zgłębić tą duchowość. Chcę przenieść to na moje dzieci, chcę im też to przekazać, ponieważ tu w Niemczech jest dość trudno z tym wychowaniem religijnym i czerpię, kiedy tylko się da. Bardzo mnie cieszy to, że mogłam być w tak licznym gronie księży też, ta msza była przepiękna, to robiło wrażenie. Cieszę się bardzo, że miałam okazję poznać ojca Arkadiusza Bąka. To jest ksiądz, który zrobił wrażenie też na nas w parafii, więc przekażę to, co dzisiaj tutaj przeżyłam.
Na sympozjum nie zabrakło również słuchaczy, którzy od wielu lat są członkami Rycerstwa Niepokalanej. Z nieskrywaną radością dzielą się niezwykłym przypadkiem, jaki tu w Blieskastel ich spotkał. Jednym słowem przyjechali po to, na co czekali wiele lat.
Tu na to sympozjum dzisiaj przyjechałam zupełnie przypadkowo, bo namówił mnie znajomy.
I przeżyłam cud, bo ja już w rycerstwie jestem od 20 roku życia, 35 lat jestem w Niemczech. Moja córka kilka lat temu chciała też się zapisać do rycerstwa i nawet się zapisała w parafii Würzburg, ale nie dostała i do tej pory jest zawiedziona, żadnych papierów z Niepokalanowa, a na to czekała i medalika. A dzisiaj ja tu przyjechałam, w książeczce do nabożeństwa w kościele znalazłam taki jedyny obrazek i to jest deklaracja wstąpienia do Rycerstwa Niepokalanej i wiem, że to jest od Matki Boskiej dla mojej córki. Bóg zapłać, każdego namawiam, bo Matka Boska wszystko wysłuchuje, całe życie.
Kapłan nie należy do siebie. Nie jesteśmy swoją własnością, wyznał nam w wywiadzie ksiądz Marcin z Polskiej Misji Katolickiej w Niemczech.
Taka może nauka też dla mnie jako kapłana, która wynika z tego sympozjum, które też przewija się przez całe tak naprawdę życie kapłańskie. Kapłan nie należy do siebie. Nie jesteśmy swoją własnością, należymy do Pana. Każdy, kto poświęcił się kiedyś Panu Bogu, musi zdać sobie sprawę z tego, że należy do Boga, że jest Boży.
Prezes Narodowy Rycerstwa Niepokalanej, pan Michał Bordas, zauważył, że Rycerstwo Niepokalanej może mieć ogromne znaczenie w Niemczech w przyszłości.
Jest to bardzo ważny moment, gdyż kraj Niemcy w całej Europie, w całym świecie zawsze były miejscem specjalnym w teologii, w rozwoju ekonomicznym, no, do dnia dzisiejszego. Święty Maksymilian zawsze podziwiał Niemców i zawsze miał również jego zapał ewangelizacyjny, również przenosił się do Niemiec, był tutaj kilka razy, myślał, żeby drukować rycerza po niemiecku, chciał tutaj również założyć, jak w innych krajach, Niepokalanów niemieckie. I dzisiaj, marzec 2024 rok, wydaje się, że Niepokalana również tutaj chce działać, w tych Niemczech, które jak inne kraje w Europie Zachodniej trochę zatraciły się co do sensu religii i tym, że Pan Jezus jest centrum narodu. Ale dlatego tutaj myślę, że Niepokalana przez konkretnych ludzi, braci świeckich, Polaków i Niemców i z innych narodów, chce, myślę, królować ponownie.
Przygotowań do sympozjum było bardzo wiele, ale jak nam powiedziała Agnieszka, ich praca nie poszła na marne.
Bardzo się cieszę najbardziej z tego, że przyszło więcej osób niż się spodziewało. Także dla mnie też ma to duże znaczenie, że nasza praca, taka czas dobrowolny nie poszedł na marne.
Do tego, że warto promować konferencję świętego Maksymiliana, zachęca nas ojciec Hieronim.
To są konferencje świętego Maksymiliana w języku niemieckim. Długie, długie lata próbowaliśmy i męczyliśmy się przy tłumaczeniu tych konferencji, a teraz to dzieło będzie szło pod strzechy. Właśnie tam, gdzie będzie czytana, przepracowywana i przeżywana. Zachęcam do tego wszystkich, którzy są zafascynowani postacią świętego Maksymiliana, do tego, żeby właśnie te konferencje czytali.
Dlaczego tylu potrafi znaleźć odpowiednie książki dla zdobycia wiedzy, a o religii katolickiej dowiaduje się z nieodpowiednich, nieraz mętnych źródeł? Zastanawiał się Maksymilian Kolbe. Wierzymy, że impuls stanie się dobrym źródłem pogłębiania wiary.